Cześć, tu Willy Agent, oglądacie Red Carpet. Jestem dzisiaj na uroczystym otwarciu sklepu Oakley Store Warsaw, gdzie będzie dużo gwiazd. Chodźcie razem ze mną, poznajmy te gwiazdy. W co ty się bawiłaś, jak byłaś małą dziewczynką? Jaka była twoja ulubiona zabawa?
Słuchaj, jak byłam małą dziewczynką, patrz, ja z taką radością do tego wracam, ponieważ urodziłam się na wsi i z okna mojego domu, ilekroć przyjeżdżam do mojej mamy, do tego samego domu, wyglądam przez to okno. Za moich czasów było tam pełno dzieciaków. Pochodzę z Kaszub, pięknie ukształtowana kraina, jest dużo pagórków, w związku z tym śniegi wówczas były za moich czasów, zimy śnieżne. Jeździliśmy na sankach, budowaliśmy jakieś iglo, jakieś bunkry w śniegu, jakieś zabawy na lodzie, łyżwy, a latem o takiej porze nieśnieżnej zabawy typu w dwa ognie. Nie wiem, czy ci to coś mówi. To polegało na tym, że rzucało się piłkę, była osoba po środku, dwie osoby z zewnątrz, bardzo mocno się rzucało tę piłkę, musiała ją złapać. Jeśli jej nie złapała, to wypadała z gry. No coś mniej więcej tak.
O, wow!
Państwa miasta, o. Ale to było z zaklepywaniem. Kurczę, jak myśmy w to grali? I już wiem, było jakieś ogromne koło, rysowaliśmy sobie na ziemi ogromne koło i to chyba polegało na tym, że było jakieś hasło, kto pierwszy dobiegł do takiego miejsca, gdzie trzeba było zaklepać o mur, ten miał szansę i był jeden patyk dla wszystkich, tym patykiem wyznaczyć sobie swoje terytorium. No i tu była walka o terytoria po prostu, to była wojna.
Okej.
No niestety mniejsi o krótkich rączkach mieli mniejsze terytoria, <laughs> więksi wygrywali. Chyba że mniejszym udało się szybciej dobiec i mogli to dwa razy załatwić.
A powiedz mi, zanim ty zostałaś aktorką, pracowałaś na jakichś takich zwykłych pracach też, które nie są związane z show biznesem?
Byłam nauczycielką przez pewien czas języka rosyjskiego.
I czego uczyłaś?
Ja uważam, że język rosyjski jest piękny.
Ja wiem.
Moja mama była nauczycielką, ona w latach 50. w tejże podstawówce mojej wiejskiej i nie było nauczycieli języka rosyjskiego i została jakby zmuszona przez dyrektora do tego, żeby zrobić studia, a ponieważ ja jako berbeć, jako dziecię wychowywana byłam z tymi książkami i znaczkami, to dla mnie była jakaś piękna przygoda, bo to jakieś w ogóle nie nasze literki, jakiś zupełnie inny świat.
Cyrylica.
Tak, przyjmowałam, można by rzec, z mlekiem matki ten rosyjski. Ja go bardzo lubiłam.
A czemu zrezygnowałaś z tej pracy?
Moja polonistka to wymyśliła i taki mój kolega. I oni jakby osoby trzecie doprowadziły do tego, że postanowiłam zdać egzamin za ich namową. I nagle się okazało, że, w co nie wierzyłam zupełnie, nagle się okazało, że zdałam. <laughs> No i zostałam tutaj. I powiem ci szczerze, że To jest najpiękniejszy prezent, jaki dostałam od losu. Nie wymyśliłam sobie tego, nie miałam takich marzeń, ale dostałam, osoby trzecie wymyśliły mi moje życie.
A czy jest na tym świecie ktoś, kogo ty byś chciała osobiście poznać? Jakaś znana osoba?
Są takie osoby, tylko powiem ci, że ja raczej należę do osób, które wolą stać z boku i obserwować. Ja na przykład bardzo chciałabym poznać Meryl Streep. Gdyby mi ktoś powiedział, dobra, to chodź teraz, poznam cię, pogadasz sobie, ona ma 2 godziny i powiedziała, że chce z tobą przez te 2 godziny pogadać, to ja bym umarła. Ale byłabym szczęśliwa, gdybym mogła siedzieć przy stoliku i słuchać tej rozmowy, ewentualnie tam od czasu do czasu wtrącić swoje, obserwować, przyglądać się, podglądać, słuchać. O.
Nie widzieliśmy się parę dni. Co nowego w twoim życiu się stało za ten czas długi?
Nie wiem, jeszcze raz się obudziłam, jeszcze raz zasnęłam. Właściwie nic nowego.
Ale powiedzieli mi, że muszę szybko z tobą porozmawiać, bo ty uciekasz. Jakie mogą być plany tak rano?
Po prostu wyjeżdżam w prywatnym celu.
Aha. Jak sport i w ogóle ubrania sportowe pomagają ci w życiu?
Od pandemii niemal zupełnie zmieniła się moja garderoba i wnętrze szafy, ponieważ mam dużo więcej ubrań sportowych, a ponieważ jestem osobą aktywną, to one mi są potrzebne, bo ja i ćwiczę jogę, i pilates, i nordic walking.
Dzisiaj jeszcze się dowiedziałem, że teraz sportowe okulary można nosić i w dzień, i w nocy, i wieczorem, i kiedy chcesz, bo też są dla polepszenia wzroku.
Wzroku.
Co o tym myślisz?
Ja myślę, że klasyka, sport, to wszystko zaczęło się na szczęście zazębiać, bo zauważ, że do garnituru nosimy też trampki i to się pięknie uzupełnia. Jesteśmy bardziej na luzie, czujemy się młodziej.
Patrz, Mikołaj, kontrola wzroku. Dobrze, że nie graniczna. Dawaj się poznamy. Najpierw jestem Willy.
Urszula, miło mi, cześć.
Miło. I ja poznaję polskie gwiazdy. A dlaczego jesteś gwiazdą?
Słuchaj, wiesz co, przede wszystkim, po pierwsze, okej, od czego się zaczęło? Od tego, że miałam własną markę modową. Znaczy w ogóle nie szłam w stronę bycia żadną gwiazdą. Zaczęło się od tego, że miałam swoją markę modową, nazbierałam tam followersów pod tą marką modową, zamknęłam tę markę modową i wszyscy ludzie, którzy obserwowali mnie pod moją marką, przeszli na mój prywatny profil. <laughs> Więc dlaczego jestem gwiazdą? Pytanie do nich. Ja nie wiem.
Dlaczego zamknęłaś markę?
Nie spinał mi się kosztorys jakby, wiesz, miałam za dużo wydawałam, za mało sprzedawałam, drogie były produkcje te ciuchy, więc marka modowa w Polsce alternatywna to nie jest wcale taka prosta sprawa, więc to... Mój profil jest specyficzny, bo ja mam taki profil łamany przez modowo, no może nie psychologiczny, ale także tam gadam o jakichś randkach, o związkach damsko-męskich i to jest fajne, bo nawiązuję bardzo bliskie relacje przez to z moimi followersami.
To ja już mam do ciebie pytanie. Ja jestem sam cały czas. Problem chyba jest we mnie, bo jakby dlaczego jakby nie jestem z kimś, a ktoś z kimś jest, a ja nie jestem. No to rozumiesz robić.
Zapraszam na mój profil, tam się bardzo wiele dowiesz na ten temat.
Także powiedz nam, jak ciebie znaleźć.
A tutaj jestem My Mood Book.
Dobra, ja cię obserwuję. Powiedz mi, czym ty się zajmowałaś, zanim zostałaś influencerką?
Zajmowałam się tyloma rzeczami, okej.
Pewnie do szkoły chodziłaś jeszcze.
Chodziłam gdzieś, po prostu chodziłam do szkoły, potem byłam na studiach, studiowałam jakieś w ogóle dziwne rzeczy typu filmoznawstwo, językoznawstwo i tak dalej. Potem uczyłam angielskiego, miałam markę modową. Co jeszcze? Aha, pracowałam na planach filmowych.
O, i co tam robiłaś?
Jako kelnerka gdzieś po drodze jeszcze. <laughs>
No, ale byłaś kelnerką na planach filmowych?
Nie, nie, nie. Na planach filmowych tłumaczyłam scenariusze i zajmowałam się młodymi aktorami z Disneya.
Ja chcę wiedzieć, jakie ty masz pierwsze, pierwsze, pierwsze zrobione zdjęcie na swój telefon.
To jest, patrz jaki filtr. To jest dobre, nie?
Czekaj, pokaż to.
Ale uważam, że filtr jest hitem. A to moja najlepsza przyjaciółka.
Poznaję polskie gwiazdy.
Dobra.
A ty jesteś gwiazdą. Więc powiedz mi, dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Tak mówią. <laughs> Dlatego, że zagrałem w filmie, który zobaczyło bardzo dużo osób w 2015 roku. Wydaje mi się, że to jest główny powód.
I jak on się nazywa?
Nazywał się Pitbull Nowe Porządki.
O, to nawet ja słyszałem o tym filmie.
Tak, miałem irokeza i brodę. I tam zrobiłem szał, spodobała się moja postać. Jakoś stało się, że stałem się rozpoznawalny.
A potem jeszcze coś robiłeś nowego?
Tak, cały czas coś robię.
Co teraz można z tobą obejrzeć?
Teraz możemy zobaczyć serial Przyjaciółki, który leci właśnie w Polsacie, kolejny sezon. Można zobaczyć serial Bracia. Też dla Polsatu będzie wychodzić dla Netflixa nowy film w tym roku, ekranizacja pewnie dużej książki oraz film kinowy, thriller Nieprzyjaciel.
To ja widzę, że wciągnęło cię w ten show biznes.
Nie, to aktorstwo.
<laughs> W to aktorstwo.
Jestem aktorem po szkole teatralnej.
<laughs> A, okej.
Tak. Gram, jestem aktorem generalnie, tak.
A powiedz mi, zanim zostałeś aktorem, to pracowałeś na jakichś zwykłych pracach?
Po liceum dostałem się na studia aktorskie. Na początku taki rok studiów w prywatnej szkole, bo nie dostałem się do państwowej, a później już dostałem się do szkoły państwowej i tam skończyłem w Krakowie szkołę. Chciałem być astrofizykiem albo archeologiem.
To lubisz to?
Kocham, znaczy kocham, no kocham, interesuję się tym.
I myślę, że gdybym uprawiał ten zawód, to bardzo bym się angażował.
Czy ty masz swój ulubiony dowcip, który możesz mi powiedzieć?
Nie mam, kurczę, nie przychodzi mi nic do głowy.
Dobra.
Ale wymyślmy coś na poczekaniu na przykład, nie wiem, jakiś dowcip. O weź, poczekaj, rzuć mi temat, a ja zrobię dowcip o tym. To będzie pewnie suchar. Challenge, no dawaj.
Dobra. Dlaczego blondynki malują się w czarny?
Aha, farbują się na czarno, tak?
Tak.
Proszę Państwa, Piotr Stramowski dowcip. Dlaczego blondynki malują się na czarno? Bo zabrakło im... Do końca! <laughs>
Bo chcą wyglądać na mądrzejszych.
No mądrzejsze, to nie ja powiedziałem, to on.
Gratuluję otwarciu Oakley Store Warsaw, a z wami widzimy się już w następnym odcinku, także nie przegapcie i Mikołaj, ty też oglądaj. Pa, pa, kocham was.